Cześć, witamy Was wszystkich w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj chcemy omówić i porozmawiać z Wami o stosowaniu azotu w uprawie rzepaku, tak aby najlepiej dostosować dawki i uzyskać jak najlepsze plony, a jak najmniejsze straty. Zaczynajmy. A więc azot to kluczowy pierwiastek w prawidłowym rozwoju rzepaku. Ważne jest, aby go dać w odpowiednim czasie, ponieważ jego dawka ma bardzo ważny wpływ na rozwój masy zielonej oraz łuszczyn. W przypadku, gdybyśmy go przedawkowali, możemy niestety liczyć na bardzo duże straty. Dlatego omówmy, kiedy najlepiej i w jakiej ilości podawać nawóz azotowy dla rzepaku. Pierwsza dawka azotu. Najlepiej zastosować ją wczesną wiosną, zaraz po zimie, kiedy ziemia już jest rozmarznięta. W Polsce przypada to zazwyczaj na przełom lutego-marca. Właśnie tutaj istotne jest obserwowanie naszej gleby oraz warunków pogodowych, tak aby nawóz nie został wymyty. Mamy dwa typy nawozu, które możemy stosować w uprawie rzepaku. Jest to saletra amonowa, która szybko działa i zalecana jest w stosowaniu wiosennym. Drugim nawozem będzie RSM. Dobrze się sprawdza przy dobrze nawodnionych polach oraz jego stosowanie jest dokładne i równomierne, co daje lepsze efekty. Preferencje, jeżeli chodzi o nawóz, są zależne od gleby, gospodarstwa oraz indywidualnych potrzeb rośliny. Jeżeli chodzi o stosowanie nawozów, rekomendujemy sprawdzanie próbek gleby oraz ilości nawozu zawartego w glebie. Dodatkowo są systemy, które monitorują to na bieżąco, tak jak N-Sensor, który podczas oprysku sprawdza zawartość azotu w roślinie. Zbyt duża ilość azotu w roślinie może spowodować krzewienie się jego i wyleganie, co przynosi skutki negatywne i niesie zmniejszenie plonu. Warto również monitorować nawóz, ponieważ jego za duża ilość może spowodować zanieczyszczenia środowiska. Podsumowując, jak widzicie, nawożenie rzepaku jest bardzo istotnym zabiegiem, dlatego warto go zaplanować i warto też rozważyć badania gleby. My na dzisiaj kończymy. Wy za to proszę podzielcie się w komentarzach, jakie zabiegi i w jakich terminach stosujecie w rzepaku. Dodatkowo nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, ponieważ chcemy robić jak najwięcej dobrych materiałów dla Was. Trzymajcie się ciepło. Cześć!